W dzisiejszym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku będzie odcinek nietypowy, ponieważ robimy drugą część odcinka, który był parę dni temu. Czyli jest druga część Mining Simulatora. Wiem, że dużo z Was pewnie na to czekało. Więc tak na starcie. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Mining Simulatora, zostawcie 5 łapek w górę. 5 łapek w górę i nagram kolejny odcinek, ponieważ chcę, żeby ten kanał jak najszybciej się rozrósł. I oczywiście też wbijcie 20 subskrypcji do końca czerwca. Będzie mi bardzo miło, zostało już no 4 dni. Więc subskrybujcie, lajkujcie. Życzę wam po prostu miłego oglądania. Więc ostatnio, jak widzieliście, byłem na tej pierwszej wyspie, no i tutaj mamy coiny, za które możemy sobie kupić różnego rodzaju kilofy. Bo tutaj, jak ostatnio pewnie widzieliście na ostatnim filmie, kopałem się w dół na samym końcu. Teraz spróbujemy się jeszcze głębiej dokopać, w sensie spróbujemy wykopać jak najrzadsze rudy i wykopać w ogóle wszystko. Spróbujemy nawet zdobyć, może drugą wyspę się uda, więc po prostu subskrybujcie, lajkujcie, żeby was nie ominął kolejny materiał z Mining Simulatora. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmów, to zostawcie łapkę w górę. Takie przypomnienie. A my kopiemy już kolejną wartościową skałę, można to tak nazwać, w sumie można to tak nazwać. Więc kopię dalej. Nawet spoko w sumie. I to po prostu widzimy się, jak będę mieć pełny plecak, bo to nie ma sensu. Tak, czekaj. Dobra, więc już jesteśmy w chwili odbijania. Mamy 7000, co nie jest zadowalającą kwotą, ale nie jest też źle, bo ostatnio kupowaliśmy też drugi kilof, no i mam nadzieję, że teraz będzie nas stać na jakiś lepszy. Nie, bo to 10 tysięcy teraz potrzebujemy. I co mam? Tutaj możemy sprzedać, ale razy mniej, okej. A chociaż jakieś plecaczki, bo tutaj mam tak, mam za 4000, a ja bym wolał jednak sobie kupić kilof. Więc muszę chwilę pozbierać i teraz zobaczmy, jakiego zwierzaka możemy też mieć tutaj. Ja bym w sumie poleciał tak grubo i kupił za 1900 dolarków, więc w sumie polecę grubo, no i kupię. Zobaczymy, co nam wypadnie z tego wielkiego openingu. No i mamy jelenia, nowe zwierzątko. 33%, więc nie jest najlepiej, ale też nie jest najgorzej. Dobra, więc tutaj przedmioty, no i tutaj też się zwierzątko znajduje. 4 do kopania plus 4, mamy 1,2 mnożnika i 1,2 do czasu, więc no nawet szybko będzie, myślę, że teraz kopać. Pójdę od razu, zajdę sobie tutaj teleportem. Dobra, więc już jesteśmy. No i znowu teraz zobaczymy, jak to kopię po prostu. No i teraz daje nam to jakoś dużo. No nie powiedziałbym, że aż tak dużo nam daje, ale na pewno szybko się kopie. Więc chwilę tak myślę, że na spokojnie pokopiemy. Jak znajdę na te nowe rudy, no to będę was chyba informować, bo jak to tutaj mamy nowe złoto.
Poczekajcie, chwilę dosłownie. Tutaj mieliśmy nowe złoto, więc idę dosłownie wykopać. I ile mamy za złoto? Uwaga, mamy 175 za złoto jedno, a tu mamy razy dwa. Pamiętajcie, że musimy dozbierać 10 tysięcy na nowy kilof. Chciałbym minimalnie ten jeden kilof zdobyć, więc jeżeli chcecie, żebym grał na przykład też pomiędzy odcinkami, to będzie po prostu łatwiej zdobywać te kilofy i będę mógł na przykład zdobędę dużą liczbę pieniążków, no i sobie po prostu będę to mieć, więc jeżeli chcecie taki odcinek samego kupowania nowych kilofów, na przykład kupię sobie nowy kilof, no to zostawcie też łapkę w górę, to będę wiedzieć, że między odcinkami też po prostu chcecie. Mamy tutaj srebro za 110, no jest nawet spoko, tego już nie będę zbierać. Oczywiście chcę dokopać jak najniżej, ponieważ chcę jeszcze na dzisiejszym odcinku spróbować chociaż się zbliżyć do wyspy numer 2. Tam już na sprzedanie. Tutaj mamy więcej, ale wejdę sobie tutaj w naszą kopalnię. Jest nawet, bym powiedział, głęboko, jesteśmy na 200 tam już metrach. O, jestem z jakimś typem nawet, on chyba nie nadąża z tym, z kopaniem. Tak, on nie nadążał. Więc po prostu idziemy dalej w przygodę, więc nie wiem co powiedzieć po prostu, tylko idziemy dalej kopać. Mam nadzieję, że film wam się spodoba. I może uda nam się jakieś ciekawe rudy tutaj zdobyć, prawda? Kopiemy się tak dalej, w sumie kamerkę bym zrobił tak. W ogóle jakaś bomba była. I strasznie mamy... Strasznie długo się zapomniał ten plecak w ogóle. O, dużo rud odkrył. Więc trzeba będzie długo tu poczekać na zapomnienie tego plecaka. Ale myślę, że i tak spoko wyjdzie. Więc mamy teraz no, trochę mało, więc przyda się nam pokopać jednak rudy. Więc same w sobie rudy się opłaca kopać. Więc jak znajdę jakąś tam rudę, bo tam już nie skoczyłem, to po prostu ją wykopię. Tutaj na przykład jest złoto za 175. Dzięki właśnie temu będziemy mogli szybciej po prostu to zrobić. Jestem ciekawy, ile mi czasu zajmie dokopanie się do drugiej wyspy. Niezmiernie ciekawe. Dobra, więc jesteśmy. Kopiemy się dalej, no i jestem ciekawy, będzie to jakaś ruda. Widzimy się, jak po prostu będzie jakaś ruda. Niestety nie znalazłem żadnej rudy, ale przynajmniej wykopałem trochę tam tego, więc teraz skoczę do mojego tunelu. No i znowu widzimy się przy odbieraniu prawdopodobnie plecaka, chyba że znajdę jakąś nową rudę, to po prostu wam powiem. Ale nie wiem, czy ona nie była przedtem. Tak, to jest srebro. Nie ma nowej rudy. Kopiemy dalej. Dobra, więc mamy kolejne srebro. Jest profit.
Mamy kolejne srebro. Tu jeszcze jakieś tam kości można to nazwać? Tak, można to nazwać kości. Idziemy dalej. To będzie chyba na 300 metrach. Okazuje się, że kopanie w dół nie jest wcale aż tak łatwe. Więc mówiąc przy tym kilofie oczywiście, bo przy następnych kilofach to będzie, myślę, że łatwiej. Kiedy, nie wiem, wykopię sobie, żeby po prostu dostać chociaż 80 więcej. No i jak zwykle widzimy się, jak będzie kolejna ruda. Jest kolejne srebro. Jest lekki profit. Jest kolejne srebro. Jest git. Oj, mam nawet złoto tutaj za 175. No to już mamy dużo pieniążków. W ogóle możecie obstawić, ile metrów będzie mi jeszcze brakowało do po prostu tej kolejnej wyspy, ponieważ chciałem to zdobyć tę wyspę. Jak widzicie, daleko, daleko muszę spaść, żeby znaleźć na 328 metrach, więc to będzie, myślę, że na 400 metrach może. Lub ewentualnie na 500. Mamy kolejne rudy, więc po prostu wykopiemy sobie je i widzimy się przy kolejnej rudzie. Dobra, mamy kości, a to jest ruda, więc teoretycznie mogę, o, mam nawet złoto, więc jest taki profit, ale odkąd kopałem, to znalazłem tylko dwie rudy tutaj od ostatniego cięcia, więc no nie jest najlepiej. Sprzedaliśmy kolejne rzeczy, no i w końcu nas stać na kilo, więc możemy już razem tam pójść. Jesteśmy na górze, więc kupujemy sobie kilofik za 10 tysięcy, będzie niszczy nam, mam nadzieję, że szybciej to o wiele, to jest właściwie to jest łopata, ale można to nazwać. Mam nadzieję, że tam się to nie usunie, więc teraz przydałoby się następny będzie zakup plecaka. Zobaczymy, jak teraz się szybko tym kopię po prostu. Nie no, teraz to będzie szybko, teraz to tylko plecak trzeba będzie kupić. I teraz nawet nie będę musiał robić cień, wystarczy po prostu sobie tak kopać. No i se szukać, a tam nie, tam była chyba ruda? Nie wiem. Czekajcie. Nie, nie dosięgnę jej. Już za nisko poszłem. Szkoda trochę. Ale kopiemy dalej, mamy srebro, no i szybko się je kopie. Szybko będzie to iść. Znowu jestem trochę za nisko. Dobra, mamy w końcu kolejną część. Plecak tam chyba był za 4000. A ogólnie tutaj są też rudy, więc można sobie wziąć darmową pieniądze, można tak to ująć. Zobaczymy, ile z tych darmowych tutaj zdobędę.
Nawet są serio takie bardzo darmowe te rudy, więc nie powiedział, że zbytnio dużo dostanę. Ale myślę, że coś tam na pewno się uda ugrać. Więc idę. A ja wskoczę w sumie tutaj. Teraz lecę ponad paręset metrów. Szkoda, że tak szybko się nie kopię, tak to bym był już na tej... Ale nie jestem już bardzo blisko. Coś tak czuję, że to jest na serio 400 metrów, więc będziemy mieć chyba tą drugą wyspę już na tym odcinku. Więc prawie jesteśmy, mi się tak wydaje. Jesteśmy już dosłownie 13 metrów. Jak mi się wydaje, więc kopiemy dalej, nie zastanawiamy się. Mamy lód teraz pod sobą, więc z tamtej areny odblokowaliśmy, a już tylko trzeba tam wskoczyć. Wpadamy w długą trasę. I już jesteśmy. My jesteśmy przy lodzie, więc to będzie na 100% nowa jakaś epoka z lodem związana. Może jestem ciekawy, co tutaj będzie. Podam to sprzedaj. No i teraz jesteśmy na nowej arenie. Jestem ciekawy, co tutaj będzie i też są ciekawe jajka, ale one są strasznie, strasznie, strasznie drogie. Też są tutaj strasznie drogie kilofy. Jestem ciekawy, ile po prostu zajęło to kopanie tutaj. A można to nie, bo to jest linia spawnu. A tak by się zrobiło tak. Tutaj mamy srebro tylko. Muszę w sumie jakieś nowe rudy poznaleźć. Na przykład tutaj jest jakaś... To jest szmaragd za 350. Nieźle. Idziemy sobie teraz jakąś wąską trasą. No i zobaczymy, jak to pójdzie po prostu. Mamy kolejną pieniężną, można tak powiedzieć, wyspę. I zobaczymy po prostu, ile pod koniec odcinka będziemy mieć pieniędzy. Mamy kolejne grupy szmaragdów. Coś tak czuję, że po tych szmaragdach będziemy bogaci o parę tysięcy. Musicie zostawić łapkę w górę, jeżeli twierdzicie, że też tak będzie. A więc tutaj trzeba zejść. Tutaj szmaragdy. Dobra, schodzę jeden blok dosłownie. Teraz powinien zebrać tego szmaragda. W ogóle jest dwa razy laki, więc możemy sobie pozwolić na jakieś jajka potem. I może nam się uda trafić coś ciekawego. Więc wiem. Teraz spróbujemy coś, jakieś jajka kupić może. Chyba że na plecak będzie nas stać. To plecak, a potem jeszcze jakieś jajko jedno dla widza kupię. To będzie mieć większy sens. Więc teraz zbieram szmaragdy. W ogóle to nam praktycznie miejsca nie zajmuje. Taki plus. Więc musimy się jakoś to przekopać, bo nie chcę skakać, bo dużo szmaragdów wtedy pominę. Skończyło nam się miejsce. Mamy ponad, no mamy te 6000, teraz idziemy na górę. Tam są plecaczki fajne.
Możecie też podsyłać protipy do tego symulatora. Będę wam wdzięczny, jak polecicie jakieś ułatwienie lub kody. To będę wam bardzo wdzięczny i sobie z chęcią zaktywuję tego kodzik na przykład. Ale mamy później, jest zamknięta. Jakie jajko bym chciał jeszcze dla widza otworzyć? Jeszcze spróbujmy. No myślę, że udałoby się ten jajko na ostatni odcinka. Otwieram jajko za właściwie 2000, więc wy subskrybujcie kanał, a ja mam wtedy większą szansę na dopnięcie 9%. Jeden like pod tym filmem to jest 1%. Zobaczymy, ile będę mieć procent. Jestem ciekawy. I łoś, więc jest lepiej, dlatego że zostawcie łapkę w górę. I on ma statystyki 4 i ma tu 1,4 mnożnik. Więc już w następnych odcinkach będzie nam dosłownie łatwiej to zdobywać, ponieważ odblokowaliśmy drugą wyspę. Odblokowaliśmy też możliwość kupowania nowych jajek i nowych po prostu rzeczy. Więc jeżeli chcecie oglądać kolejny taki odcinek, tym razem już się na niego trochę bardziej przygotuję. W sensie będę mieć już trochę po prostu pieniążków na start. I tutaj zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Dobijam do końca czerwca 20 subskrypcji. No i to tyle. Trzymajcie się, pa.